Ilu dziwaków napotykasz pracując w kantorze, to jest historia nie do opowiedzenia. Zacznę może od tych pożytecznych, co sprzedają rzadkie banknoty po kursie, bez żadnej wiedzy o kolekcjonerskim charakterze posiadanej waluty. Rozpruli dziadka kołdrę, jak już siwy chuj raczył zemrzeć i przynoszą te rarytasy, nawet drobne nominały warte po stokroć więcej sprzedają po cenie aktualnego kursu. Kasuję bez litości. Litość czasem odczuwam wobec tych, którzy kupują walutę na zagraniczne wycieczki. Bo to ktoś chce odpocząć, spokojnie, bez stresu. To się pytam, czy to urlop, wycieczka, wakacje, gdzie to się jedzie. Jak jest grzecznie, to poradzę, żeby brać dolary powyżej dwa tysiące szóstego roku emisji, bo te starsze będą niewymienialne. Jak ktoś pufa, że co mnie to obchodzi, żebym pieniędzy lepiej pilnował, to ładuję najstarsze dolary, jakie mam i niech sobie nimi płaci. Mhm. Taki chuj jak słonia nos, że coś za to kupi. Tacy niemili to są też wielcy spekulanci gotówkowi, co sprzedają pięćset euro i pierwsze o co pytają to rabat. Rabat jest tam, gdzie zwykle, w Maroko, odpowiadam z szerokim uśmiechem. Oburzeni handlarze pieniędzmi myślą, że każę im spierdalać do Afryki. A Rabat jest stolicą Maroka od momentu uzyskania przez ten kraj niepodległości w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Tylko skąd te jebane żebraki mają to wiedzieć? Rabat cenowy przy takiej kwocie? No co za dziwni ludzie, oni to jeszcze chuj. Ukraina to dopiero ubaw. Przychodzi taki i pyta, dolar je? No pewnie, że nie je. To waluta jest, pieniądz, rzecz martwa, jak ma kurwa jeść? To mówię, że nie, nie je. A euro je? No przecież nie może jeść z tych samych względów co dolar. Nie, euro nie je. Odchodzą zdziwieni. Niektórzy nie pytają o jedzące pieniądze, tylko kładą gotówkę na blat i chcą wymieniać. Najczęściej dolary, ale kurwa jakie dolary? Jakim trzeba być jebanym niedorozwojem, żeby uwierzyć, że mennica U S A dojebała sobie na banknocie jakieś ukraińskie wersety? Przynoszą takie studolarowe i mam obowiązek albo je zniszczyć, albo wezwać policję. Niszczę je na ich oczach, nic nie wyjaśniając, bo ciężko się dogadać z ludźmi, którzy myślą, że banknoty coś jedzą. Szkoda mojego czasu. Patrzę, jak te robaki się rzucają i drą mordy, wzywając chyba samego Poroszenkę na pomoc. Często prostytutki przynoszą taką dziwną walutę, jakieś hybrydy ukraińsko-amerykańskich dolarów albo nominały nie z tym prezydentem co trzeba. Pewnie płacą im za opierdalanie kolby tymi falsami, więc w sumie robią to za darmo. Szkoda, że nie dają im tych dolców z Monopoly. No nawet kurwy dziwnie się przy obcej walucie zachowują. Nie wiem jak to jest, od czego to zależy. Jak mam obok siebie w najróżniejszych walutach do nawet miliona P L N-ów i siedzę spokojnie, neta przeglądam, czytam książkę. Tak siedzę i widzę, jak ludziom od tych pieniędzy odpierdala i jak sobie z nimi nie radzą. Bierzesz obcą walutę do ręki i już zmiany w psychice czy jak? Same dziwaki, mówię wam.